Siemanko, to jest druga część porad dla początkujących. Jeżeli nie obejrzałeś jeszcze pierwszej części, to zapraszam do linku w opisie. Tam mówiliśmy trochę o sterowaniu i ukrytych mechanikach, teraz porozmawiamy więcej o teorii oraz punktacji i w zasadzie ogólnie o combo. Tak więc nie przedłużając, skoro jak widzę już i tak zostawiłeś lajka, możemy zaczynać. Jako że poradnik wciąż jest dla początkujących, to zaczniemy od podstaw, czyli jak w zasadzie utrzymać combo. Bo no okej, możemy zrobić sobie grind i podskoczyć, zrobić kickflip, wrócić do grindu, boom, mamy combo, tak? Tylko że szybko tracimy balans i spadniemy. Tym bardziej, że podskakując na poręczy szybciej zaczynamy się chwiać i tracimy nad tym kontrolę. Dobrym wyjściem z tego jest dodać troszeczkę więcej trików przedłużających. Możemy podzielić w zasadzie triki w kombosach na trzy części. Graby i flipy, czyli triki zwiększające mnożnik, które robisz podczas skoku i nie myślisz o nich za długo. Większość osób, myślę, ma to ogarnięte efektywnie, szybciej niż drugi rodzaj, czyli triki przeciągane. Tak by the way, wszystkie te nazwy wymyślam sobie z dupy. Taki grind, manual i leap, czyli, czyli to, co nazywam trikami przeciąganymi. Może nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale ten nasz poziom zachwiania, że tak powiem, czyli to, co powoduje, że tracimy równowagę, nie przenosi się między trikami przedłużającymi. Tak więc jak tracimy już całkowicie równowagę podczas manuala, to możemy przejść na grind. I od nowa mamy pełen balans i dwa razy więcej czasu na triki. Możemy miksować sobie między grindami, manualami, lipami w taki sposób, aby utrzymać combo jak najdłużej. No ale mówiłem, że są trzy rodzaje. Trzeci rodzaj, czyli triki podbijające, jak na przykład boneless, wall plant czy wall ride. Nazywam tak te triki, które oczywiście dają jakiś tam punkt, ale co ważniejsze, pomagają nam ograniczyć czas na trikach przeciąganych, zyskać wysokość, prędkość, czy tam czas w powietrzu. W zasadzie im częściej będziemy robić wall planty, wall ride'y i bonelessy, na przykład na dole ramp, tym lepiej. Dzięki na przykład takiemu wall plantowi zyskujemy masakrycznie dużo czasu w powietrzu. Czasu, w którym możemy zrobić z trzy flipy i zwiększyć sobie nieźle score. Celuj zawsze w robienie jak najwięcej tego rodzaju trików. Skoro mówimy o punktacji, to nie śmiem zapomnieć o chyba najważniejszej ukrytej rzeczy w Tonym Hawku. Łatwo sobie pododawać jeden do drugiego, ustalić, jaki flip najwięcej punktów daje i go po prostu spamić. Ale twórcom nie podobało się, że ludzie mogliby tak robić i każde combo zresztą by wyglądało tak samo, gra by się szybko mogła nudzić. Tak więc do gry zaimplementowano system, który zmniejsza ilość punktów uzyskanych za trik za każdym razem, kiedy robimy go w combo. Na przykład jeżeli zrobimy sobie manuala, to proszę, punkty dość szybko lecą, ale czekaj, podskoczymy sobie kilka razy, a no i patrz, za piątym manualem to już nawet nie są punkty. Nie warto nawet go robić. Tak więc ważne jest, aby najlepiej za każdym razem zrobić inny manual, inny grind, inny trik w powietrzu. Możemy sobie zepsuć naprawdę dobre podejście poprzez próbowanie ciągle i ciągle tych samych trików.
Ale w zasadzie jak robić inne manuale i inne grindy za każdym razem? No sam zobacz, co tu się dzieje. Dziwne, że gra o tym jakoś za specjalnie nie mówi, albo po prostu ja jakoś to przespałem? Ale możesz zmieniać rodzaj triku przeciąganego w trakcie robienia go, poprzez kliknięcie dwóch przycisków od trików w jakiejś kombinacji. Mamy przyciski od flipu, grindu i grabu, tak? Co się stanie, jak więc podczas manuala wciśniemy dwa razy flip? No proszę, nagle robimy jakiś trik. Teraz dwa razy grab, no i stoimy na rękach. Teraz znowu dwa razy flip, oj, i znowu jakiś inny trik. Można je mieszać, na przykład grind i flip, robimy jakiś piruecik. Możemy je sobie tak mieszać i urozmaicać nasz manual, jak tylko sobie to wymarzymy. Podobnie działa to podczas grindów oraz flipów. I co najlepsze, każda zmiana liczy się nam jako oddzielny trik. Tak więc nie musimy już panicznie skakać w kółko podczas grindu, żeby naliczyć sobie mnożnik. Starczy spamić przyciski od trików. Jak ktoś nie wie, co to gapy, to tak szybko tłumacząc, są to specjalne spoty na mapie, które pozwalają na zyskanie dodatkowych punktów podczas przejechania przez nie podczas combo. Tak. Przeważnie gapy są to rzeczy w stylu przeskoczenia z jednej ławki na drugą, albo z jednej rampy na, na inną. Dobrze jest pograć trochę na mapie, nauczyć się kilku gap, gapów na niej i później starać się trafiać jak najwięcej podczas combo. Dają one dodatkowe punkty do naszego combo, mm, dodają mnożnik, no i w zasadzie wyglądają super. Są jednak bardzo sytuacyjne i wymagają, by jednak jakoś sobie zaplanować tą trasę podczas robienia trików. Sama wiedza o tym, czym są gapy, myślę, że przyda się każdemu, no ale najpierw powinieneś raczej skupić się na innych, bardziej podstawowych rzeczach, zanim zaczniesz planować optymalne trasy przez jak najwięcej tych gap. Jedna z najlepszych rzeczy w Tonym Hawku, czyli specjalne triki, które dają o wiele więcej punktów, ale są długie i trudniejsze do wykonania. W opcjach tworzenia postaci mamy opcję przejścia do jej palety trików i możemy wybrać sobie, sortując na przykład po grindach, jaki special chcemy, by postać posiadała i pod jakimi przyciskami. Podczas gry musimy najpierw załadować pasek special. Robimy to przez robienie krótkiego kombosa. Możemy szybko załadować pasek, robiąc jakiś flip, manual, potem jakiś inny flip, jakiś obrót i znowu manual. Najlepiej w zasadzie załadować sobie ten pasek, zanim jeszcze zaczniemy nasze combo. Wiem, że szybko się ładuje, ale zawsze to ten jeden lub dwa triki więcej. Poza tym samo posiadanie naładowanego paska już daje nam benefity, ponieważ podczas gdy pasek jest naładowany, nasz skater porusza się szybciej i skacze wyżej. Jak na przykład nie możesz gdzieś podczas kampanii doskoczyć, to warto o tym wiedzieć. Poza tym zawsze najlepiej rozpoczynać combo z jak największej prędkości.
Ale wracając do speciali, zobacz, jak szybko lecą punkty podczas special manuala, a jak podczas zwykłego. Poza tym speciale mają też trochę stemperowany ten licznik powtórzeń. W sensie, no co prawda powtarzając speciale, zyskujemy za każdym razem odrobinę mniej punktów, ale jednak piąty special z rzędu wciąż da nam więcej niż jakiś inny, podstawowy trik. Najbardziej wydaje mi się opłacalne są speciale do manuali, bo pozwalają one zacząć manual z innego podejścia, bo normalnie jak lądujemy, mamy tylko opcję albo zrobimy manual, albo nose manual, co sprawia, że dość szybko zaczynamy powtarzać te same triki. Dzięki specialom mamy opcję zaczynać nasz manual od czegoś nowego za każdym razem. Tutaj myślę, dodam też pewną rzecz, którą mogłeś pominąć. I chyba to jest najważniejsza rzecz w tym poradniku. A wrzucam to jako dopisek do jednej z porad. Nice. No to ten, special manuale. Yy, lądujesz, robisz special, od razu podskakujesz. Robisz flip, lądujesz, inny special i znowu flip od razu. A tu się okazuje, że żaden special się nie wliczył. Mimo że no, zrobiłeś go. Słyszałeś dźwięk, że się rozpoczął special. Jest to spowodowane, jak wiele osób uważa, swojego rodzaju nerfem na speciale. Ja bym raczej powiedział, że jest to niezamierzony efekt właśnie ułatwiania nam speciali. Jeśli chcemy zrobić special manuala, powinniśmy kliknąć przyciski, zanim jeszcze wylądujemy. Ale gra daje nam trochę pola do popisu i jak wciśniemy przycisk odrobinę za późno, to i tak special się odpali, a combo nie przerwie. Nawet jak już dotkniemy ziemi. Przez to speciale są naliczane odrobinę po dotknięciu ziemi, tak więc najlepiej zrobić special manual i odczekać tą sekundę, zanim znowu podskoczymy, bo może się zdarzyć, że usłyszymy dźwięk, a nawet nam go nie zaliczy. Cały poradnik kręci się wokół niepowtarzania trików, tak więc i ostatnia porada też będzie z tym jakoś połączona. Musimy używać jak najwięcej trików. Jak to jednak robić, skoro triki są ograniczone? No otóż, drogi widzu, nie są aż tak ograniczone, jak możesz to sobie wyobrażać. Obczaj na przykład zwykłe indie, robione poprzez kliknięcie przycisku w prawo, a następnie trzymanie przycisku grabu. Tutaj u mnie kółka. Ale no obok indie jest opisany inny trik, Stiffy. Jak go wykonać? No zamiast kliknąć w prawo i trzymać grab, to klikamy w prawo, potem raz klikamy grab, puszczamy grab i potem przytrzymujemy grab. Czyli klikamy grab dwa razy, gdzie za drugim razem już go mamy trzymać. Tak więc to są już dwa triki pod jedną kombinacją, prawo i grab.
Co więcej, możemy zjechać niżej i tu są kombinacje nieprzypisane dla nowych, nowo stworzonych skaterów. U mnie, no ja już sobie przypisałem do mojego. Na przykład mamy tu dwa razy w prawo i grab i to daje nam Indie Nosebone, a dwa razy w prawo, a potem dwa razy grab daje już Delmari Indie. Niby tylko prawo i grab, a mamy podpisane aż cztery różne triki. Na flipach jest jeszcze szaleniej. Tutaj są nawet po trzy wersje, gdzie możemy zrobić Impossible klikając flip raz, Double Impossible dwa razy i Triple Impossible klikając przycisk trzy razy. I co najlepsze, każdy z nich liczy się oddzielnie. Nie, że w sensie, że Double Impossible to po prostu dwa razy Impossible, tylko że Double Impossible i zwykłe Impossible liczą się oddzielnie dla tego licznika, jakie triki powtarzamy. No i tutaj też mamy na dole wersję, gdzie dwa razy klikamy kierunek. Więc no trików jest naprawdę dużo i możemy sobie ukręcić sporo kombinacji. Wątpię, że ktoś wykorzysta wszystkie podczas jednego combo. Mam nadzieję, że teraz twoje kombosy ulegną poprawie. Jeżeli tak się stało, to wróć tu później i pochwal się swoim rekordowym kombosem w komentarzu. Chciałem się też do kogoś porównać, bo w zasadzie nie wiem, czy mi dobrze idzie, czy jednak zardzewiałem przez te lata. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania o kombosy, mechanikę albo o moje samopoczucie, to zapraszam do komentarzy na Discord albo Facebooka. Staram się pomagać wszędzie na bieżąco. W zasadzie to o samopoczucie lepiej pytać osobiście, na przykład na streamach. Dobry jestem już w te reklamy. A tak poważnie to sprawia mi pisanie tego wszystkiego i robienie materiału dla was wiele radości, a już najwięcej każda interakcja, jaką mamy, czy to popisanie chwilę na privie, czy pośmianie się z rzeczy na streamach. See ya!